O którym mówisz, Iza?
O tym przecież renifery mamy, takie renifery.
A no tak.
Wczoraj dostaliśmy.
Ale patrz, jak tam fajnie się ruszają.
No.
Tutaj muszę to nagrać.
Tata, ja
Co chcesz?
A tu mamy organizatora, pan od klocków.
Ale tutaj Witam Was serdecznie, Arek, pan od klocków. Na co dzień prowadzę warsztaty w Białymstoku i w Choroszczy. Witacie teraz tutaj na evencie w Galerii Jurowieckiej. Pięknie właśnie, tworzymy dzisiaj właśnie takie, mamy świąteczne warsztaty, tworzymy bombki.
Aha.
Tutaj jak widzicie na naszej choince tworzymy.
No. Bombki z klocków, różne ozdoby z klocków.
Tak, takie różne z klocków ozdoby. Tutaj twórczość dziecięca nie zna granic, o, zdobimy pierniczki. Tutaj ktoś piękną zrobił jakąś, no właśnie nawet nie wiem co tu powiedzieć, choinkę czy coś, ale no tak się bawimy, to już nasz drugi dzień.
Mhm. O, to pokaźna konstrukcja. Mhm.
Na co dzień właśnie takie rzeczy tworzę.
No i generalnie Was, kochani, zapraszam do układania klocków. Klocki są nie tylko dla dzieci, ale też, jak widzicie, dla dorosłych.
Szkoda, że klocki LEGO są takie drogie, ja zawsze mówię.
Klocki LEGO nie są drogie, tylko my za mało zarabiamy, także jeżeli ktoś chce mieć więcej klocków, polecam kupować klocki używane, wtedy daje się nam drugie życie tym klockom.
A, słuszna uwaga, słuszna uwaga. Albo można ciebie zaprosić, bo jak mówiłeś tutaj 50 kg klocków, możesz przywieźć, możesz zorganizować zabawę.
Można mnie zaprosić do zabawy, tak, ja wożę z sobą 50 kg klocków, mam też klocki duplo dla nam malutkich, także serdecznie Was zapraszam.
Mhm. Spoko, dobra.